Jakie macie zaległości do płatności?
No internet.
Już ci tłumaczę. Mariusz jak poszedł na odwyk, to miał cały czas podpisaną umowę z Orange i w momencie jak go nie było tyle czasu, no to Orange wysyłało pewnie rachunki, wysłało nakazy zapłaty, a że, go, a że Mariusza nie było, nic nie przychodziło, no to wyszła sytuacja taka, że po prostu y, prawdopodobnie Orange, znaczy nie, no Orange rozwiązało umowę i w momencie jak rozwiązało umowę, to sprzedali dług Mariusza do wierzyciela. Orange mi nie chcą powiedzieć, bo podobno nie wiedzą, komu sprzedali. No i jest kurwa taki problem, bo trzeba najpierw opłacić yy, tą zaległość, dopiero wtedy Mariusz będzie mógł kurwa starać się o jakikolwiek internet. Próbowaliśmy w Playu wziąć, ale kurwa nie przeszło. Chociaż z drugiej strony dostałem es em es a, że technik ma przyjechać w piątek. Ale raz, raz, że nie przeszło, a drugie, że kurwa niby przeszło. Nie wiem. Ja bardziej podejrzewam, że to po prostu nie przejdzie i po prostu poinformują mnie jutro albo pojutrze, że nie mogą podłączyć.
Bo to kurwa, bo to jest to, że kurwa, za przeproszeniem, nie sprawdzali w skrzynkach wcześniej, jak byłem.